Cześć! W tym odcinku opowiem, jak samodzielnie wymienić kartę SIM za pomocą S M S a w ofercie na abonament. Zaczynajmy! Przygotuj kartę SIM, z której obecnie korzystasz, kod P U K do niej i starter o wartości do piętnastu złotych. To ważne, ponieważ starter o wyższej wartości nie zadziała. Na razie jednak nie rejestruj startera ani nie wkładaj karty do telefonu. Z dotychczasowej karty SIM wyślij S M S pod bezpłatny numer osiemdziesiąt pięćset jedenaście. W treści wpisz kod P U K starej karty. Po chwili otrzymasz S M S a z dalszą instrukcją. W odpowiedzi na niego wyślij S M S z danymi z nowej karty SIM. Numer telefonu lub numer nowej karty SIM, spacja, kod P U K nowej karty SIM. A po czym poznać, że nowa karta jest już aktywna? Kiedy zauważysz, że Twój telefon nie ma zasięgu, to znak, że możesz włożyć nowy starter. Całkowita opłata za wymianę karty SIM wynosi dwadzieścia pięć złotych. Od tej kwoty odliczymy wartość startera, który kupiłeś. Zobaczmy to na przykładzie. Jeżeli kupiłeś starter za pięć złotych, to do zapłaty zostaje nam dwadzieścia złotych, czyli różnica pomiędzy kosztem wymiany a wartością startera. Doliczymy ją do Twojej faktury. Teraz, jeśli chcesz, możesz ustawić kod PIN dla swojej karty. I ostatnia ważna rzecz. Zanim pozbędziesz się swojej starej karty SIM, upewnij się, że zabezpieczyłeś dane, na przykład kontakty z karty SIM, aby ich nie utracić. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.